To ja, Wasz Grześ z MniamMniam.pl. Tym razem zapraszam Was na takie przepyszne roladki ze schabu. Schab jest soczysty, a w środku chrupiąca fasolka oraz długo dojrzewająca szynka i żółty ser. Odrobina świeżo zmielonego pieprzu. Do tego marchewka w sosie gęstym i aromatycznym u mnie z kolendrą, ale może być również z pietruszką. No i oczywiście, kochani, jak żeby inaczej u mnie to miałoby być również ziemniaki pire. Zobaczcie, jak łatwo zrobić takie fajne roladki z fasolką w środku. Żółtą fasolkę ugotuj do średniej miękkości na parze. Mniej więcej 7 minut od włożenia zamrożonej fasolki do naczynia z gorącą parą. Niedługo, prawda? Schab pokrój na plastry o grubości około 1,5 cm. Połóż je na desce, przykryj folią spożywczą i rozbij płaskim tłuczkiem na dużo cieńsze plastry. No po prostu na takie jak na schabowe. Na plastrach połóż kawałki masła. Nie żałuj, dzięki temu schab będzie soczysty. Każdy plaster dopraw solą i pieprzem. Pieprzu dużo, soli mało, bo szynka może być bardzo słona. Na każdym plastrze połóż taką odpowiednią, nie za małą porcję plastrów szynki, plaster sera i po 6-7 strączków fasolki. Im więcej fasolki, tym moim zdaniem lepiej. Zwiń w roladki i zepnij wykałaczkami. Roladki krótko obsmaż na gorącym oleju, aż zrumienią się z wszystkich stron. Przełóż je potem do naczynia żaroodpornego wysmarowanego masłem. Przykryj folią, wstaw do gorącego piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Zapiekaj około 40 minut. Na 15 minut przed końcem pieczenia odkryj folię, by roladki ładnie się przyrumieniły i wyglądały tak bardzo, bardzo apetycznie. A kiedy roladki się pieką, jest czas na przygotowanie marchewki. Ugotuj ją na parze do miękkości. Też mniej więcej zajmie Ci to jakieś 5, 6, no może 7 minut. W rondlu rozpuść masło, dodaj mąkę i cały czas intensywnie mieszając smaż przez około minutę. Rondel zdejmij z ognia, wlej mleko, wymieszaj. Chodzi o to, żeby w sosie nie było żadnych grudek. Dodaj marchewkę. Dopraw solą i pieprzem. Ponownie postaw na ogniu, doprowadź do wrzenia. Zestaw znowu z ognia, dodaj pietruszkę lub jeszcze lepiej świeże listki kolendry. Nada marchewce takiego przyjemnego, świeżego, lekko cytrynowego aromatu. Wszystko jest gotowe. Upieczone roladki podawaj więc tą marchewką i ziemniakami pire.
A te przepyszne roladki, które również wspaniale wyglądają, przygotowałem z fasolką mrożoną Hortex, która moim zdaniem jest najlepsza, bo smakuje po ugotowaniu, albo upieczeniu, albo usmażeniu. Tak jakby była przed chwilą przyniesiona z ogródka. Dlaczego tak smakuje? Dlatego, że Hortex mrozi ją od razu po zebraniu. Zachowuje wszystkie swoje właściwości smakowe oraz właściwości zdrowotne, bo ma dużo witamin, mikroelementów. Ma mnóstwo wszystkiego, ale tak naprawdę po prostu jest przepyszna.